Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Dzisiaj kolejna zmiana scenerii, ale dalej jesteśmy w Niderlandach. W ten weekend wybrałam się z przyjaciółmi na kemping. Weekend się troszkę przedłużył, mamy dzisiaj poniedziałek. I takie oto wspaniałe widoki. Mały źrebaczek, piękne konie, piękne widoki. Jesteśmy, kochani, już bardzo bliziutko granicy z Niemcami. Kemping jest przy winnicy, w której można kupić tutejsze wina. Bardzo fajne miejsce, naprawdę. Naprawdę, jeśli ktoś będzie chciał, to ktoś będzie chciał namiary na to miejsce, to oczywiście można zawsze do mnie napisać. Chętnie z Wami się podzielę, gdzie to miejsce się znajduje. Pokażę Wam, jak wygląda kemping. Kemping wygląda w ten sposób. Sporo namiotów, dużo przyczep, jeszcze więcej kamperów. Taki sympatyczny, klimatyczny kemping. Można tutaj wybrać się na wycieczkę do winnic z degustacją wina. Można, kochani, zaznać jeszcze innych fajnych atrakcji. Ja akurat wczoraj byłam wspólnie z mężem na golfie. Powiem Wam, że bardzo spodobał mi się ten sport. No ale wiadomo, profesjonalizmu tam w tym za dużo nie było. Ale może, jeżeli jeszcze popróbujemy kilka razy, może pójdzie nam lepiej. No dobrze, kochani, mam dla Was dzisiaj niespodziankę. Dzisiaj podrapiemy zdrapeczki, ale wymieniłam sobie zdrapki, które wygrałam z wymianki z Kasią z kanału Dark Passion Play. Niemieckie zdrapki. Wybrałam się za granicę, tutaj dosłownie 5 km. Kupiłam niemieckie zdrapki i podrapiemy sobie zaraz kilka niemieckich zdrapek. Może podejdę jeszcze tutaj bliżej tego konika, on się tak pięknie patrzy. Cześć, koniku. Ojej, chyba się wystraszył. Młodziak jeszcze. No dobrze, kochani, to widzimy się za chwilę na drapingu.
Nauka galopu. Piękne. Kochani, jak widzicie, tutaj też mam prowizorkę, jeżeli chodzi o draping, no ale wiadomo, no nie będę brała statywu na kemping. <laughs> Mam tutaj zdrapeczki niemieckie za 19 euro, czyli dokładnie tyle, za ile udało mi się wygrać w zdrapkach przy wymianie zdrapkowej z Kasią. No dobrze, kochani, no to nie przedłużamy i zaczynamy od najtańszej. Podrapiemy sobie takim nożykiem. <laughs> Nożykiem kempingowym, chyba się uda. Zobaczymy. Oj, chyba nie. Wiecie co? To poszukam czegoś innego. Mam tutaj jakieś 50 eurocentów. O, zdecydowanie lepiej. Trochę mi się tu buja, ale chyba dobrze widzicie, przynajmniej taką mam nadzieję. Mamy tak 10 tysięcy euro, 1 euro, 5 euro, 1 euro, 100 euro i ostatnia szansa 1 euro. No i fajnie, kochani, mamy pierwszego eurasa w kieszeni. Bardzo się cieszę. Może jeszcze wracając uda mi się wymienić te zdrapeczki, kto wie. A jeśli nie, to następnym razem. Dobrze, to przejdźmy sobie może do następnej. 3 razy ta sama kwota. Ok. Dobrze, i co my tutaj mamy? 2 euro. Dobrze widzicie? O, może tak troszeczkę niżej. 1 euro. 10. 1. Jak myślicie, będzie kolejne 1 euro? Sprawdźmy. 100 i 2 euro po raz drugi. Czyli niestety, kochani, ta jest pusta. Ta zdrapeczka jest pusta. No trudno. Odkładamy na kupkę pustaków i przechodzimy sobie do super siódemki. I szukamy.
Mamy 3, 9, 1, 2, 4, 6 i 8. No niestety, ta jest pusta. Przechodzimy do grubego 500. Od tych z Kasi nie udało mi się w nim nic wygrać, ale może tym razem. Ta zdrapka dla ciekawostki kupiłam ją jako ostatnią, w sensie ostatnia sztuka w całym sklepie, więc zobaczmy. Szukamy siódemki, piątki i szóstki. No to szukamy, kochani, szukamy. 5, 6, 7. Łatwo zapamiętać. O, a mamy 8, czyli obok. 2, 1, 8 znowu. No nie, noż. Mogliby dać siódemkę. O, jest siódemeczka. Słuchajcie, kochani, mamy pierwszą wygraną. Jak widzicie. Patrzymy dalej. Może coś więcej będzie. 1, 9, ponownie 9, 3 i 4. No dobrze, kochani, to sprawdźmy sobie, co się kryje pod siódemką. A pod siódemką mamy zwrocik 5 euro. Super. Dobrze, kochani, to przechodzimy sobie do ostatniej zdrapeczki na dzisiaj, czyli do platynowej siódemki. Położę ją sobie w ten sposób, żeby dobrze było widać. I szukamy oczywiście siódemeczki. Mamy 4, 19, 9, 13, 16, 6, 18, 2, 14. No mam nadzieję, kochani, że to będzie siódemka. 8, 20, 15, 8, 12, 1. No już zbliżamy się ku końcowi, a tutaj siódemki ani widu, ani słychu. <laughs> 11, 10, 15, 3 i ostatnia szansa, 18. No niestety, kochani, platynowa siódemka nie dała nam dzisiaj wygrać. No trudno, kochani. Przejdziemy sobie do szybkiego podsumowania. Kochani, podsumowując dzisiejszy draping za 19 euro, no niestety jesteśmy znowu na minusie. Z 5 zdrapek wygrały dwie. I mamy tutaj grupę 500, które dało nam 5 euro oraz Viel Glück, które dało nam 1 euro. Czyli mamy, kochani, wygrane 6, 13 euro Na minusie. Bywa i tak, ale nie będziemy się tym przejmować. Mamy dalej piękne widoki, które Wam tutaj zademonstruję. Niestety, kochani, dzisiaj już muszę stąd uciekać, ale myślę, że jeszcze tu wrócę. Naprawdę bardzo fajne miejsce. Napiszcie, kochani, w komentarzach, czy lubicie kempingi, czy byliście kiedyś pod namiotem. Ja Wam powiem, że dawno temu byłam pod namiotem i później długo, długo nie, ale ostatnio znowu polubiłam ten sposób spędzania wolnego czasu, z czego się bardzo cieszę, bo naprawdę obcowanie z przyrodą jest super fantastyczne. Na dzisiaj, kochani, to tyle. Dziękuję, że byliście. Trzymajcie się cieplutko. Pa!